Siemanko, ja jestem Milan i witam Was bardzo serdecznie w moim kolejnym materiale na moim kanale YouTube odnośnie moich nowych singli z Rammsteina i w dzisiejszym odcinku przedstawiam Wam, jak na chwilę obecną najnowszy singiel Rammsteina, jaki wyszedł. Jest to Angst. Premiera była całkiem niedawno, bo jakieś 2 tygodnie temu chyba. Kupiłem sobie tego singla, jak widzicie. On jest nowy, w folii nieotwarty. Już Wam go pokazuję. Tak się prezentuje okładka z przodu. Mamy tutaj Tilla, Richarda i chyba Flake'a. Jak widzicie, są w takim mrocznym wydaniu, aż szczerze ich ciężko poznać, no ale przypuszczam, że to właśnie to jest ta trójka, którą wymieniłem. Tak się okładka prezentuje z przodu, jest cała czarna i tylko tutaj właśnie twarze tych trzech ludzi, Till, Richard oraz Flake. Coś tutaj jedzą, wygląda mi to trochę na spaghetti. <laughs> W każdym bądź razie tak się prezentuje też singiel z boku. Mamy tutaj napisane Rammstein, tutaj mamy napisane Angst. No i okładka w tyle się prezentuje w taki oto sposób. Mamy tutaj również trzy osoby. Tu mamy ładny taki wyryty na czerwono napis Rammstein. No i jak widzicie, mamy tutaj dwie piosenki. Pierwsza będzie to Angst, a druga piosenka będzie to Angst Remix tam kogoś. Moi drodzy, przed nagrywką sobie naciąłem troszkę w tym oto miejscu tą płytę, żeby mi było łatwiej ją otworzyć, bo już Wam w sumie mówiłem w poprzednim odcinku, że zawsze miałem problem, jak szukałem tego miejsca takiego odpowiedniego do otworzenia. Dlatego nauczyłem się robić tak, że przed nagrywką nacinam sobie w jednym miejscu, a potem już na filmie dopełniam formalność. Także taka historia. Myślę, że możemy sobie otworzyć tego singla, bo już chyba to, co Wam chciałem pokazać i powiedzieć, powiedziałem. No i otwórzmy sobie go. Oczywiście tutaj przed nagrywką skołowałem sobie nożyczki, żeby sobie tą folię otworzyć dalej. No ale na razie spróbuję to zrobić ręcznie. Na razie idzie bez problemu, także myślę, że nożyczki nie będą nam potrzebne. Singla zakupiłem, no to mówię Wam, około miesiąc temu, bo ja jeszcze płaciłem za niego przed premierą, a przyszedł do mnie 2 tygodnie temu i go dopiero dzisiaj zacząłem otwierać na filmie. Dobra, myślę, że tutaj użyjemy sobie już nożyczki. Pięknie poszło. Tutaj teraz sobie użyjemy, bo mi opór sprawia.
Jakbym chciał, to ja bym to na chama w sumie mógł zedrzeć, ale stwierdziłem, że to kompletnie nie ma sensu, dlatego że mógłbym sobie tutaj na przykład rogi pozaginać właśnie przez takie mocne ciągnięcie, a na przykład spójrzcie sobie, w tym momencie mi opór sprawia, tak samo tutaj, także nie ma takiego sensu w sumie, żeby drzeć na siłę, tylko tak naprawdę wystarczy w tym oto miejscu naciąć sobie tą folię nożyczkami. Możecie czymkolwiek, nożem nawet, ale przynajmniej macie pewność, że Wam się tutaj nic nie zagnie. A niestety to jest wydanie Digipack, czyli ta wersja taka kartonowa, także bardzo łatwo jest właśnie przy otwieraniu i przy ściąganiu tej folii uszkodzić sobie rogi. Dlatego ja sobie to zawsze robię wolno i ostrożnie. No i super, folia nam schodzi bez najmniejszego problemu. Tutaj mamy w sumie taką naklejeczkę jeszcze, producent Universal. W sumie w poprzednim odcinku, jak nagrywałem dla Was singiel Dicke Titten, duże cycki, to też była taka naklejka. Dobra, moi drodzy, folia na bok, nożyczki na bok, żeby nam tutaj nie przeszkadzały. No i spójrzcie sobie jeszcze raz, jak wygląda ten singiel już bez folii. No, czarne takie tło całe, jednak tutaj czerń dominuje. Napisane Angst na czerwono. Czarny z czerwonym zawsze się zajebiście komponuje. No to jeszcze raz Wam tu pokażę z boku, jak się płytka prezentuje. Tu mamy Angst, tutaj mamy Rammstein. No i tutaj w tyle też Wam już pokazywałem dwie piosenki. No i tutaj to mi się podoba, jak to jest fajnie właśnie tak napisane Rammstein na czerwono. Fajnie to wygląda. Dobra, otwieramy sobie płytę. I bęk. Ło! Bardzo fajne. Kurde, co to jest w ogóle, że tak powiem, za motyw? Nie wiem, ale fajnie to wygląda. Świetnie wręcz. No i co? Mamy coś tutaj jeszcze? Chyba mamy. O, tutaj mamy coś takiego. Zobaczmy sobie, czy coś jeszcze tu w środku nie ma. Niestety chyba nie. Nie, tutaj już nic nie ma. Dobra, pudełeczko idzie na bok. No i zobaczmy sobie, co my tutaj mamy. No to wiadomo, Angst, bo to jest główna piosenka tego singla. No i mamy tutaj cały tekst piosenki. W tym oto miejscu właśnie Angst. Tak się prezentuje z tej strony. I coś tu jeszcze chyba w tyle mamy. A, jeszcze coś w tyle mamy. Mamy Rammstein. Dobra, okej. Słuchajcie, ja wam tego nie będę oczywiście czytał, ale jeżeli jesteście tutaj zainteresowani, to zróbcie sobie po prostu pauzę w tym momencie i czytajcie sobie, bo ja tego nie będę czytał, bo po co? Wieczność by to zajęło. A ja chcę po prostu przejść do konkretu, czyli chcę wam pokazać teraz płytę, jak się ona tutaj prezentuje. No i standardowo sobie jeszcze ponarzekam, jak zanim wyciągnę. Strasznie nie lubię tych digipaków, bo ciężko wychodzą te płyty właśnie z tych takich opakowań, jednak wolę te takie standardowe, plastikowe. Ale tu jest akurat dobrze, bo nawet nie sprawia mi oporu wyciąganie tej płyty, ale są takie czasami single, zwłaszcza nowe jak przychodzą do mnie, że muszę tak jakby złapać tą płytę właśnie w taki sposób. Odbijam sobie tutaj na płycie odciski, no ale niestety nie jestem w stanie jej inaczej złapać, bo jakbym chciał ją na przykład wyciągnąć w taki oto sposób, jak teraz trzymam, to mi nie chce wyjść, więc muszę ostatecznie ją złapać z tej strony i tak. I wtedy ona mi wychodzi. No a odcisk palca już zostaje. A strasznie nie lubię właśnie takich odcisków palca na płycie odbitego. Także również no, nie lubię tych w wersji Dickpacka. No ale co zrobić? Takie życie. Dobra, koniec gadania, wyciągamy. Oj, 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 oj. Nieładnie, to było nieładne z mojej strony. No ale płyta wygląda, moi drodzy, w taki oto sposób. Fajne, wam powiem. Mamy napisane Rammstein Angst. Oj, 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 jeszcze bym sobie obiektyw przewrócił. Kurde, co tu się wyrabia na tym odcinku. Tak to wygląda, moi drodzy. Bardzo ciekawa płyta. No zobaczmy jeszcze, jak w tyle się ona ma. No nówka, wiadomo, nieśmigana. Tutaj jakiś paproch mam w tym oto miejscu. Pozwólcie, że sobie go zdmuchnę. O, powinno być git. Chyba poleciał gdzieś. No, zniknął, dobra. Tak, przyglądam się w sumie tej płycie, dlatego nic nie mówię na razie. No ale no singiel jak singiel, no płyta jest ogólnie fajna. Jeszcze tak sprawdzam sobie, czy się gdzieś mi tutaj nie zarysowała czasem. Ale chyba jest wszystko w porządku. Ogólnie za tego singla nie dałem dużo, bo to jest 50 zł. To jest nówka oczywiście. No ale ten singiel na razie jest jeszcze tani, ale myślę, że za rok, za 2 lata to już będzie miało to wartość swoją. Tak jak na przykład single z 2019 roku z albumu tej zapałki, tak zwanie Rammstein, Rammstein, to już na przykład chodzą po 150 zł. Także to jest kwestia czasu, a taki singiel również będzie po tyle chodził. To jest pewne na 100%, także kupujcie od razu jak chcecie. Nie czekajcie nawet z tym, bo to tańsze na pewno nie będzie, a wręcz przeciwnie. No ale ogólnie no spoko. Tutaj takie paprochy, takie odciski palców. Nie wiem, czy to moja zasługa, czy to z produkcji takie wyszło. W każdym bądź razie, no tak to wygląda, moi drodzy. Fajna płyta, bardzo ciekawa. No i tyle, moi drodzy. Jeżeli film się Wam spodobał, zostawcie lajka, komentarz oraz zapraszam Was do subskrypcji mojego kanału Mistrzuniu Ziomek Milan. No i czekajcie, czekajcie na kolejne filmy singlów. Co prawda już dużo nie zostało mi, bo tak naprawdę jeszcze dwa single będę miał dla Was nagrane, ale to nie będą już z Rammsteina, tylko że tym razem polecimy sobie z Lindemanna. Z Rammsteina na ten moment to by było tyle. To jest mój na razie ostatni singiel. Także tak sprawa wygląda. Moi drodzy, mi nic nie zostało, jak się z Wami pożegnać. No i co, zapraszam Was na chwilę obecną na dwa ostatnie odcinki Z singlów właśnie z Rammsteina, tylko że dwa kolejne odcinki, te ostatnie będą właśnie ze singlów z Lindemanna, także będzie też ciekawie. I co? Do zobaczenia. Do zobaczenia w kolejnych materiałach. Cześć!